Ostatnio w Brazylii odbyły się targi, na których to Disney ujawnił znacznie więcej szczegółów dotyczących Toy Story pięć i ten film wygląda aktualnie naprawdę źle. Jak wiadomo, sztuczna inteligencja zaczyna w naszym życiu odgrywać coraz to większe znaczenie, przez co wiele firm zaczyna z niej coraz to bardziej korzystać. Jednakże Rovio przesadziło z tym już po całości i to, co im finalnie wyszło, spotkało się z niemałą krytyką. A do tego wszystkiego to Coca-Cola wypuszcza w pełni stworzoną reklamę swojego produktu przy użyciu sztucznej inteligencji. No niestety już nie zobaczycie uśmiechu prawdziwego Mikołaja, który to jest człowiekiem, a zamiast tego zobaczycie tutaj uśmiech sztucznej inteligencji. Oprócz tego dostaliśmy zapowiedź szóstej części Epoki Lodowcowej, która prawdopodobnie będzie ostatnim skokiem na kasę tej marki. Również dostaliśmy leaka dotyczącego czwartej części Aut, a oprócz tego pojawiło się również kilka dodatkowych tematów. Jak widzicie, w świecie animacji dzieje się naprawdę dużo, dlatego od razu przejdźmy sobie do pierwszego tematu tego odcinka. Zacznijmy sobie tematem Sonika, bo jak pewnie już wiecie, Sonic trzy za jakiś czas wejdzie do kin i prawdopodobnie mogliście się tutaj zacząć zastanawiać, czy to będzie ostatni film o Soniku, no bo w końcu wiele filmów kończyło się na trylogiach. Jednakże Sonic ma na tyle duży fanbase oraz przy okazji ma ze sobą stworzonych tak wiele seriali, gier oraz komiksów i innych rzeczy, że studio filmowe może czerpać garściami z różnych źródeł, by nam przedstawiać coraz to nowsze przygody Niebieskiego Jeża. A oprócz tego ostatnio zapytany główny dyrektor Sonika Trójki powiedział, że chcą kontynuować tradycję z dwóch poprzednich filmów i w napisach trzeciego filmu chcą umieścić kolejną postać. I do tego on mówi, że specjalnie jesteśmy o tym informowani, gdyż uwielbia on czytać w internecie całą masę debat o tym, jaka kolejna postać może się pojawić w kolejnym Soniku. Tak więc po tej wypowiedzi możemy być pewni tego, że na pewno przygody Niebieskiego Jeża nie skończą się na trzecim filmie. A tak przy okazji możecie napisać w komentarzach, kogo to wy obstawiacie, że się pojawi w napisach końcowych tego filmu. Mówiąc o kontynuacjach filmowych, to ostatnio na disneyowskim evencie w Brazylii dostaliśmy leaka dotyczącego czwartej części Aut, gdyż na samym evencie Auta cztery nie zostały zapowiedziane, ale w ankiecie, która została następnie wysłana do uczestników tego eventu, pojawiło się pytanie, na jaki film z tego eventu czekacie najbardziej. I właśnie jedną z odpowiedzi były Auta cztery. Dlatego ludzie zaczęli spekulować, że Disney chciał tutaj dać zapowiedź czwartych aut, jednakże finalnie z tego pomysłu się wycofali. Natomiast sama ankieta została stworzona szybciej, kiedy to jeszcze zakładali, że ten film się pojawi. I tak szczerze powiedziawszy, to nie mam pojęcia, co oni by chcieli zrobić w czwartym filmie. Jednakże w samych autach wciąż istnieje potencjał, gdyż po zakończeniu trzeciego filmu oni wypuścili serial Auta w trasie i całkiem dobrze sobie ten serial radzi. Dlatego Auta cztery, gdyby miały ciekawą historię, mogłyby zostać ciepło przez nas przyjęte. Jednakże na pewno ciepło nie zostanie przyjęta Epoka Lodowcowa sześć i prawdopodobnie to będzie ostatni skok na kasę tej marki. I już wam mówię dlaczego. Po pierwsze, to po porażce finansowej Epoki Lodowcowej cztery i pięć studio Blue Sky miało ostatnią szansę, by stanąć na nogi i postanowili oni wtedy stworzyć film o tajnym agencie, o tytule Tajni i Fajni. Jednakże on również zaliczył finansową klapę i studio, nie mając pieniędzy na dalsze projekty, musiało zniknąć z rynku. I w ramach pożegnania się z widzami wypuścili oni krótki film, w którym to Scratch, czyli wiewiórka z epoki lodowcowej, w końcu zjada swojego żołędzia.
No i później mieliśmy oczywiście podziękowania za to, że przez tak wiele lat byliśmy z nimi. Następnie Disney zobaczył, że oni sprzedają część swoich udziałów do epoki lodowcowej, więc je następnie postanowił od nich odkupić. Dlatego pierwszym powodem, za który ta epoka lodowcowa jest krytykowana, jest to, że za nią nie będzie już odpowiadać to samo studio, co za pięć poprzednich części epoki lodowcowej. Kolejnym powodem, dlaczego ludzie mówią, że to jest ostatni skok na kasę tej marki, jest to, że zarówno czwarta i piąta część już mocno sobą odstawały od początkowych trzech części. No i już w tych dwóch kolejnych częściach mieliśmy tam to, że za stworzenie kontynentów oraz samego Układu Słonecznego odpowiadał Scratch, a do tego wszystkiego to w filmie pojawiły się nawet kosmiczne technologie. I to już wtedy niesamowicie odbiegało od swojego pierwotnego założenia, które to widzieliśmy i się zarówno też skończyło w trzech pierwszych filmach. I jakby nie patrzeć, to w zasadzie epoka lodowcowa sześć nie jest nam za bardzo potrzebna, a tym bardziej produkcji Disneya, który na pewno nie będzie się trzymać tych samych standardów, które widzieliśmy w poprzednich epokach lodowcowych i dla nich najważniejszy będzie zysk, a nie jakość produktu. A mówiąc o pieniądzach, to ludzie obstawiają, że Disney za niewielkie pieniądze musiał kupić prawa do tej produkcji od Blue Sky Studios, gdyż oni bankrutowali, więc niskim kosztem Disneyowi może się zwrócić ta produkcja. Tak więc ludzie tutaj spekulują, że my dostaniemy po prostu jakąś animację bazującą na znanej marce, ale wcale ona nie będzie żadną dobrą animacją. A tym bardziej jeżeli będą ją tworzyć osoby odpowiedzialne za przygody Bucka, które to wyszły w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i bardzo szybko ludzie o tym serialu zapomnieli. A do tego to jakościowo on niesamowicie odstawał od oryginalnej epoki lodowcowej. Mówiąc o produkcjach, które jakościowo odstają od swoich pierwszych animacji, to trzeba tutaj wspomnieć o Toy Story pięć, które jeszcze nie wyszło, a już ma o sobie bardzo negatywne zdanie. Głównym powodem jest to, że w zasadzie nikt nie potrzebował już Toy Story pięć, gdyż cała historia zabawek zamyka się w pierwszych trzech filmach, natomiast czwarty film miał być swego rodzaju takim pożegnaniem się zabawek z nami oraz przy okazji miał nam pokazać to, że rzeczy się zmieniają. Natomiast piąty film jest niesamowicie krytykowany za jego fabułę, no bo nie dość, że tutaj zabawki muszą radzić sobie z tym, że Bonnie bardziej interesuje się technologią, to do tego muszą się zmierzyć z armią Buzzów Astralów. No i prawdopodobnie słysząc tą fabułę już macie takie mech, no bo jakby nie patrzeć, to co ma zabawka do technologii? To po pierwsze, a po drugie tworzenie armii złych Buzzów jest trochę dziwne, a przy okazji bezsensowne, no bo jaki jest powód tego, że oni się pojawią w tym filmie? No w zasadzie żaden. Nie mówiąc już o tym, że oni wybrali do tego chyba najgorszą postać, bo jak dobrze wiemy, solowy film o Buzzie Astralu nie wyszedł im za dobrze, więc na logikę to oni powinni wybrać jakąś inną postać do stworzenia tej złowieszczej armii, albo stworzyć zupełnie nowy zły charakter, a oni zamiast tego wybierają Buzza Astrala, którego wszyscy znają i który już miał swój solowy film, a przy okazji on wyszedł Disneyowi beznadziejnie. Oprócz tego wszystkiego to same zdjęcia pokazują nam to, że Disney tutaj będzie eksperymentować z wszelkiego rodzaju kolorami oraz stylami animacji, co to wcale może nie być dobrym zabiegiem z ich strony, a szczególnie, że ludzie przyzwyczaili się do czterech poprzednich filmów oraz tego, jak te postacie się poruszały oraz jak wyglądały, więc taka nagła zmiana stylu animacji może wyjść im na gorsze. Również też to tutaj widać, że ta animacja nie wygląda za dobrze oraz przy okazji te zabawki patrzące się na Bonnie wyglądają mega creepy. Już nie mówiąc o tym, że sama armia Buzzów wygląda zupełnie tak, jakbym to ja ją zrobił w podstawówce, czyli obok jednej postaci przykleił jej kopię i następnie bym to kopiował do momentu, aż bym z tej jednej postaci zrobił sobie całą armię. No jak widzicie, teraz studia stawiają na same kontynuacje filmowe.
I powiedzmy sobie to jasno, w głowie się nie mieści dwa miało sens, gdyż pokazywało kolejny okres dorastania, ale to, co aktualnie Disney chce zrobić z piątą częścią Toy Story oraz z szóstą częścią Epoki Lodowcowej, to będzie po prostu ostatnie wyciśnięcie tego tytułu, by jeszcze trochę z tych znanych tytułów zarobić sobie pieniędzy. Dlatego sądzę, że zarówno jeden, jak i drugi film mogą nie być dobrymi filmami. Ale jak wiadomo, ruchy wielkich korporacji zakładają zyski, więc na pierwszym miejscu stawiają pieniądze, a później dopiero to, co my oglądamy. I właśnie te słowa możemy odnieść do najnowszej reklamy Coca-Coli, która to w całości została stworzona przy pomocy sztucznej inteligencji. Prawdopodobnie w swoim życiu widzieliście całą masę reklam Coca-Coli, a szczególnie te ich świąteczne reklamy, gdyż one zawsze miały w sobie takiego ducha świąt i napawały nas optymizmem i ogólnie to naprawdę fajnie to wyglądało. No ale wiadomo, że za stworzeniem takiej reklamy idą setki milionów dolarów, po to by opłacić wszystkich aktorów, scenarzystów, grafików, no i też inne osoby odpowiedzialne za produkcję takich rzeczy. Nie mówiąc już o samej scenerii, która to pochłania niesamowicie dużo pieniędzy. No i po co wydawać tyle pieniędzy na stworzenie świątecznego miasteczka oraz wykorzystanie ekipy filmowej, kiedy można to wszystko stworzyć za pomocą sztucznej inteligencji. I niestety jest to bardzo widoczne po wszelkiego rodzaju ludzkich twarzach i na nich znajdujących się detalach. Dlatego w reklamie za dużo twarzy nie uświadczycie i nawet nie zobaczycie tam świętego Mikołaja, czyli postaci, którą to w zasadzie mogliśmy zobaczyć we wszystkich zimowych reklamach Coca-Coli, a go nie zobaczymy, gdyż prawdopodobnie po nim jeszcze bardziej by było widać to, że została ta reklama stworzona przez sztuczną inteligencję. Więc żeby pozbyć się takiego problemu, dali oni do reklamy samą rękę Mikołaja. No i po samym ruchu tych wszystkich postaci i zwierząt w tej reklamie można zauważyć to, że jest to reklama zrobiona przy pomocy sztucznej inteligencji, gdyż znajdujące się tam obrazy no nie mają takiego żywego ruchu. I po tej reklamie na Coca-Colę spadła fala krytyki, gdyż ta reklama w sobie już nie ma ducha świąt, a zamiast tego ma w sobie ducha sztucznej inteligencji. Ale wydaje mi się, że to jest tylko kwestia czasu, aż wszystkie firmy będą z tego typu reklam korzystać, gdyż oglądając ją tylko raz i nie patrząc na szczegóły, prawdopodobnie byście pomyśleli, że to jest prawdziwa reklama z prawdziwymi aktorami. A jakby nie patrzeć, to lepiej takiej firmie jest zatrudnić trzech speców od sztucznej inteligencji, niż wydawać miliony dolarów na aktorów, scenerię, a później jeszcze postprodukcję. Tego typu zabieg również można zauważyć w najnowszych Angry Birdsach, gdyż nie wiem, czy wiecie, ale Angry Birdsy ostatnio wypuściły grę o nazwie Block Quest. Ta gra w zasadzie polega na tym, że układacie sobie klocki i musicie uwolnić Angry Birdsy. I do tego momentu wszystko tutaj brzmi jak najbardziej akceptowalnie. Jednakże coś tu musiało pójść oczywiście nie tak, a tym czymś jest plakat promujący tą grę. I jak na pierwszy rzut oka on wygląda w miarę normalnie, to tak jednak po przybliżeniu możemy tutaj dostrzec naprawdę dużo pozostałości po sztucznej inteligencji. I to nie na takiej zasadzie jak Coca-Cola, tylko na takiej naprawdę chamskiej zasadzie użycia sztucznej inteligencji. I prawdopodobnie my byśmy stworzyli w zasadzie coś podobnego, mając te same umiejętności co oni. No ale dobra, co tutaj jest stworzone przez A I? No po pierwsze to wiele gałęzi nie dotyka nawet liści drzew. Oprócz tego to same rośliny są rozmazane i ewidentnie wyglądają na takie typowe stworzone przez sztuczną inteligencję. Również pióropusz żółtego ptaka jest tutaj żółty, a nie czarny jak w oryginale. I to moim zdaniem jest naprawdę zabawne, że sami twórcy tej gry nie pamiętają tego, jakiego koloru są główne postacie ich gry. Nie mówiąc już o tym, że od spodu czerwony ptak ma na sobie całą masę losowych kwadratów. I jak widzicie, w reklamie Coca-Coli przynajmniej w miarę to zostało ukryte. To jednak w przypadku Angry Birdsów to totalnie zostało olane i po prostu sobie wypuścili taki plakat. A ludzie to bardzo szybko zauważyli, a jeszcze szybciej skrytykowali tą grę za ten plakat, która to gra aktualnie ma półtora gwiazdki na pięć. Przez co sami twórcy tej gry na swoim Discordzie musieli się do tego odnieść, w którym to odniesieniu mówią, że w sumie to nas przepraszają za użycie sztucznej inteligencji, ale oni teraz prowadzą odnośnie niej różnego rodzaju testy, podobnie jak to jest w przypadku innych firm, czyli te ich przeprosiny były na zasadzie sorry za to, co zrobiliśmy, ale inne firmy robią to samo, więc teraz postaramy się to lepiej ukryć. Jak widzicie, sztuczna inteligencja postępuje naprawdę szybko, a szczególnie mocne jej użycie możemy dostrzec w świecie animacji oraz gier komputerowych. Jeżeli z tego odcinka newsów dowiedzieliście się czegoś nowego, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żeby być z każdym tematem na bieżąco. Ode mnie dzisiaj to na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself in you. I'm so